Dzień dobry, z tej strony Tomasz Utkowski, organizator konferencji R&D Electronics Poland 2025 i zapraszam na konferencję do Wrocławia 22-23 maja i tutaj informacja, że będą m.in. przedstawiciele Urzędu Komunikacji Elektronicznej, będzie Dominik Kołtunowicz, który zaprezentuje swoje doświadczenia i doświadczenia prezesa UKE z kontroli rynku. Myślę, że to jest niesamowita i niewiele jest takich okazji, żeby spotkać przedstawicieli organów kontroli rynku w zakresie kompatybilności elektromagnetycznej czy wymagań radiowych. Właśnie regulacje prawne, kontrola rynku to jest coś, czym Urząd Komunikacji Elektronicznej zajmuje się na co dzień, a będziecie mieli okazję porozmawiać, podyskutować, wyciągnąć wnioski, też dowiedzieć się, jak współpracować z takim urzędem w razie problemów, no i posłuchać o dobrych praktykach, czy dowiedzieć się u źródła o pewnych rzeczach, które się zmieniają, które są aktualizowane, jak do tego podchodzi urząd. Myślę, że warto przyjechać i posłuchać, poznać nowych ludzi, wymienić się doświadczeniami i doświadczyć tej niezwykłej atmosfery, a to wszystko we Wrocławiu na konferencji R&D Electronics. Zapraszam wszystkie działy rozwoju, inżynierów, elektroników, osoby testujące, jak i zarządzające działami. Do zobaczenia już niebawem.